Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Udowodnij, że iloczyn kolejnych liczb naturalnych od 1 do 16, czyli przedstawiony, jest podzielny przez 2 do 15. Dobra, czyli mamy 1 razy 2 razy 3 i razy zamiast 4 pisać, piszę 2 do drugiej. Razy 5, razy... O, zamiast 6 napiszę razy 2 razy 3, mogę tak napisać. Razy 7, razy 8, to już jest 2 do trzeciej. Razy 9, dobra, razy 10, razy 11. 10 mógłbym to rozpisać, nie, cofnę się. 10 już rozpiszę razy 2 razy 5, razy 11, razy zamiast 12, to mogę napisać 2 razy 2 do drugiej, czyli 4 razy 3, 12. Razy 13 to pozostaje, razy 14, no to 2 razy 7, razy 15 też nic mi to nie da. I zamiast 16 piszę 2 do potęgi czwartej. Dobra, i to wszystko ma być po... Jezusie, ile tego jest. 2 do 15, dobra. I teraz wszystkie dwójki, czyli tak, do pierwszej, tu jest do drugiej, dodajemy wykładniki. 2 i 1 to jest 3. 4 i 3 to jest 7, 8, 9, 10, 11, 15. Czyli mamy 2 do 15, tak, już. I przepisujemy resztę. No, razy 1, razy 3, razy 5, razy znowu 3, razy 7, razy 9, razy 11, razy 13, razy 15. I widzimy tutaj, że to całkowicie nam się skróci z tym. O, to było do 15. I zostanie tylko iloczyn jakby tych liczb, co pozostały. Tyle. Czyli udowodniliśmy, że ta liczba jest podzielna przez 2 do potęgi 15. W tym zadaniu to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania rozwiązywać maturalne, aby zdali maturę z jak najwyższym wynikiem. Zapraszam Was również do podsyłania do mnie zadań, które sprawiały Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję. Postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Jeżeli film się podobał, pamiętaj, żeby dać lajka, dać subskrypcję i dać łapkę w górę. Jeżeli możecie też również komentować. Napiszcie w komentarzu, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie zrozumieliście do końca. Śmiało napiszcie to w komentarzu, na każdy taki komentarz z chęcią odpiszę. Możecie też w komentarzu napisać cokolwiek, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia. Za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.